Możliwe, że ktoś w twoim życiu obiecywał ci, że będzie prosto, że stworzyłeś sobie takie przekonanie, że z wiekiem życie będzie proste. Wcale ci tego nie życzę. Ja ci wprost przeciwnie, wcale nie życzę, żebyś miał proste życie. Ja ci życzę, żebyś miał ciekawe życie. Ja ci życzę, żebyś miał fantastyczne życie. Ja ci życzę, żebyś miał radosne życie. Ale nie życzę ci prostego życia. Czemu ci nie życzę prostego życia? Bo jak coś jest proste, to jest łatwe. A jak coś jest łatwe, to jest nudne. I jeżeli spotkasz w swoim życiu prostą kobietę, owszem, może to być dla ciebie interesujące przez chwilę. Natomiast już po kilku chwilach, po kilku spotkaniach, prawdopodobnie już po trzech, jeżeli ta prosta kobieta okaże się tak prosta, że będzie prostaczką, to twoje zadowolenie z tej prostej kobiety może się po prostu bardzo szybko skończyć. Dlatego, jeżeli spotkasz w swoim życiu wyjątkową kobietę, skomplikowaną, wykształconą, z bogatą osobowością, to możesz latami, latami ją odkrywać. I podobnie jest z życiem. Jeżeli twoje życie jest proste, to może być po prostu nudne i nieciekawe. Dlatego, jeżeli twoje życie nie jest proste, jeżeli to, co ciebie w życiu spotyka, jest dla ciebie skomplikowane, to popatrz na to życie swoje i powiedz, że jest ciekawie. I to mi się podoba, bo ja lubię ciekawe życie. Ja lubię ciekawych ludzi. Ja lubię ciekawe sytuacje. I ja sam jestem ciekaw, jak mi się to udaje.